Hej moi kochani, dzisiaj taki luźny dzień dla nas, bardzo luźny, bo zobaczcie, wiecie, po domowemu. Ela, chodź, pokażesz się. Hej, pomachaj! <laughs> A zobaczcie, jakie ona ma buty. Kalosze! Idziemy teraz szybko do D M-u i idziemy do Teddy, bo byłam ostatnio w Teddy i kupiłam tam zarąbiste takie szcz- szczoteczki, <laughs> takie ściereczki, e, jakby a la gąbki. One w ogóle były przecenione z trzech euro i to są takie podróbki a la tych Scrub Mommy, Scrub Daddy z tej takiej, wiecie, serii do sprzątania. I mam nadzieję, że jeszcze to trafię, bo tam byłam chyba z trzy dni temu i kupiłam też dla mojej babci, bo jadę do Polski teraz. W ogóle patrzcie na moje paznokcie, one mają cztery tygodnie już. Ten mi odpadł, ten wygląda... <laughs> Boże, ten wygląda tak. Te... Oh my god. Czy wy to widzicie? O. W Polsce będę robiła cały set. Będę robiła stopy, będę robiła ręce, łącznie z opracowaniem podeszwy. Jadę do Polski, bo ogólnie moja przyjaciółka bierze w tym roku ślub i będzie panieński. Jeżeli uda się mi coś nagrać, to postaram się Wam coś pokazać, chociaż podejrzewam, że więcej będzie takiej, takiej prywaty, że tak powiem. Dawno nie byłam na żadnej imprezie, żeby gdzieś wyjść, wyjechać, tym bardziej z koleżankami. Koniec tego gadania, bo ten wstęp jest zbyt długi. Ej, ej, ej. Boże, jak tu wąsko, nie mogę normalnie przejechać. Muszę się skupić na tym, żeby iść powoli, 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 powoli. No i tak jak widzieliście, byłam przed chwilą w koreańskim sklepie, chociaż tam jest zwykle tak mało miejsca, że ciężko jest tam nagrywać. Pokażę Wam, co kupiłam w domu. Idziemy właśnie z Elą do D M-u teraz. To jest w ogóle też ciekawa rzecz, bo tego normalnie w Polsce nie ma, a to jest normalnie miejsce do zmieniania pieluszek dzieci. I tutaj macie, zobaczcie, pieluszki różnego rozmiaru, śmietnik, chusteczki. Swoją drogą zamknę, bo wyschłam. Nawet woreczki i te podkłady. Na samym końcu sklepu, w zaciszu. Przy okazji ubranka obok. Mega super. Co tam, niunia? Co dostałaś? Musik to jest? Swoją drogą drugi już dzisiaj. Zobaczcie, jak ja mam załadowany wózek.
Mam nadzieję, że ta bomba nie wybuchnie. Z drugiej strony, proszę bardzo, i że nic nie zgubię po drodze, bo to się zdarza często. Idziemy jeszcze szybko na plac zabaw, bo stwierdziłam, że dzisiaj spróbuję Elę położyć trochę później spać. Jest na to szansa i łudzę się, że jeżeli ona pójdzie później spać, jest też szansa na to, że później wstanie. Później niż ósma rano, bo zazwyczaj w jej przypadku to jest siódma rano. Naprawdę. Masakra, jestem później cały dzień nieżywa. Muszę wypić dwie kawy, żeby w ogóle funkcjonować i po prostu żyć ten cały dzień bez drzemki. No, także łudźmy się. O, co to było? Ptak y, zrzucił coś z drzewa i spadł komuś na samochód. Nieźle. Już. Wyciągnę cię. Chodź. Chodź, idziemy. <laughs> Tak, tak. Samochód pojechał. <laughs> O Boże. Piciu chcesz? Już mama wyciągnie. Mamy pełny wózek zakupów, ale mama wyciągnie. Chodź. Zobacz. Tam jest, są trampoliny. No masakra. No zaparkujemy. Zobacz, Piciu. Zobacz, Piciu. Wow! <laughs> W jednej ręce musik, w drugiej woda prawidłowo. Wiecie, jaka jest zaleta bycia matką? Taka, że możecie sobie bezkarnie bawić się na placu zabaw i leżeć sobie na przykład na takiej huśtawce, podczas gdy inne dzieci albo czekają, albo też tutaj się bawią. Mega fajnie. Relaksujące to jest, powiem wam. Gdyby jeszcze nie krzyk tych wszystkich dzieci, to byłoby idealnie. Pa, pa, pa. Trzymaj misiaczka swojego, proszę. Proszę. No hej, my ogólnie jakieś pół godziny temu wróciłyśmy do domu z Elą, byłyśmy jeszcze na tym placu zabaw, ale pokażę wam teraz, co kupiłyśmy na tych zakupach, to byłyśmy takie w sumie daily. Byłyśmy w D M-ie, bo robię zapasy na mój wyjazd, że tak powiem, i na nasz wyjazd później, bo jedziemy nad morze za dwa tygodnie. No i tak, kupiłam takie chrupki dla Eli. Te już są nam doskonale znajome, bo to są takie zwykłe serowe. Do tego ciasteczka jakieś takie waniliowe. Dalej dwa takie soczki. Takie z tej firmy od D M. One są dosyć spoko, tylko trzeba je rozcieńczać z wodą. A a propos wody, mam też wodę dla Eli. Dwie.
Cztery wody. Coś nowego w ogóle jeszcze wzięłam. Aha, to już widzieliście po drodze, że Ela piła te musiki. To jest, w ogóle ona ma teraz fazę na te musiki, ale musiki z mlekiem kokosowym. To jest tak, banan, ananas z jabłkiem i z mlekiem kokosowym. No, mieliśmy wcześniej te z Rossmanna, ale byliśmy w D M-ie i znalazłam ich odpowiedniki. To są po prostu D M-owskie, więc to bardzo lubi. Wzięłam na spróbowanie, jeden już y, po drodze wypiła, także super. Tu mamy coś takiego, co wyglądało tak apetycznie, że sama bym to zjadła, zobaczcie. To są takie kuleczki. Y, pomidory i marchewka i papryka. Ale bo, wow. Ale zobaczcie, jak to fajnie. Lis ostrość, halo. Ale tak to wygląda. Jeden właśnie taki paprykowy i jeden pomidory i marchewka. Teraz tak. Tyle mamy tych ściereczek. Chyba, o! Jeszcze jedno. Generalnie bardzo dużo, no to sprawdźmy. Raz, dwa. Okej, trzynaście sztuk, trzynaście opakowań, gdzie w środku są dwie sztuki, więc dwadzieścia sześć. Tutaj widać trzy euro. czternaście złotych. Nawet piszę. E, I później zostały przecenione na jedno euro, później na pięćdziesiąt pięć centów i ostatecznie na dwadzieścia. To wzięłam akurat na przetestowanie i wcześniej kosztowało to sześć euro i przecenione było na dwa pięćdziesiąt pięć i nie wiem, do jakich to jest powierzchni. E, powinno być napisane. Nie wiem, do czego to jest. Jakiś żel. I jeszcze wzięłam taką spinkę. Coś to kupiłam wtedy, co zawsze kupuję wtedy i muszę się tego teraz napić. To jest Oshee. W ogóle w Niemczech nie ma nigdzie Oshee, tylko wtedy jest, ale Tedi to jest taki sklep, gdzie jest dużo rzeczy właśnie z zagranicy. Zobaczcie w ogóle, jak wygląda niebo. Boże, jakie piękne chmury. Naprawdę. W ogóle Eli basen wygląda bardzo smutno. Ze względu na to, że pogoda jest jaka jest. Ogólnie to Ela skorzystała z tego basenu tylko dwa razy, a chciałam wam w ogóle pokazać, jak wygląda nasz balkon. Taką małą aktualizację. Tak dużo tych kwiatuszków. Tutaj ta sałata. Zdecydowanie trzeba ją podlać. Tutaj moje, uwaga, begonie, które zasadziłam w ziemi razem z koperkiem. Proszę bardzo. Z koperkiem, tak. Dobrze słyszeliście. Pamiętacie, jakie one były ostatnio mocno padnięte? Odżyły. Definitywnie. Tutaj są te fioletowo-niebieskie i one trochę przyschły. Nie wiem dlaczego, może za mało wody. I hibiskus. Żółte listki ma. A pomidorki? Jeszcze raz. No zobaczcie.
Dosyć duże się robią i widzę, że tam w środku już są nowe kwiaty.